Pełzaki to była kreskówka, która opowiadała o przygodach małych dzieci. Pomimo że w serialu przewija się ich kilka, to okazuje się, że nie wszystkie tak naprawdę w nim istnieją. Jedynym dzieckiem, które faktycznie może żyć, jest Angelika, a reszta to tylko... no właśnie. Co? Aby się dowiedzieć, oglądaj dzisiejszą teorię, która brzmi: czy Pełzaki to wymysł Andżeliki? Dzisiejszy odcinek będzie w klimacie moich pierwszych, więc wydaje mi się, że będzie fajnie w komentarzach. Teoria zakłada, że wszystkie dzieciaki, które występują w kreskówce, tak naprawdę nie istnieją i są jedynie wymysłem zadręczonego umysłu Andżeliki, czyli głównej antagonistki serialu. Najpierw omówię je po kolei. Chuckie, czyli chłopiec o nerdowskim wyglądzie, tak naprawdę zmarł dawno, dawno temu razem ze swoją matką. To by wyjaśniało, dlaczego jego ojciec jest ciągłym kłębkiem nerwów. Tommy został poroniony, ale jego ojciec Stu po prostu nie przyjmuje tego do wiadomości i uważa, że jego syn żyje. Właśnie dlatego wiecznie przebywa w piwnicy, tworząc zabawki dla syna, który tak naprawdę nigdy nie miał szansy żyć. Rodzina Devil zdecydowała się na aborcję swojego dziecka. Z racji, że Angelika nie wiedziała, czy był to chłopiec czy dziewczynka, to po prostu stworzyła dwójkę bliźniaków i nazwała ich Phil i Lil. Póki co brzmi to bardzo nielogicznie i wcale nie przekonująco, ale poczekaj, za moment wszystko ułoży się w całość. Widzisz, Pełzaki nie opowiadają o przygodach małych dzieci, a ta teoria wcale nie jest taka głupia i niedopracowana. Ona nie ma na celu po prostu założyć, że te dzieciaki nie żyją i kropka. Jeśli jeszcze nie zrozumiałeś, to Pełzaki tak naprawdę opowiadają tragiczną historię kilku rodzin, których dzieci nie miały szansy żyć długo lub nawet wcale. A najbardziej odbiło się to na jedynym żyjącym dziecku Angelice, której dziecięcy umysł nie mógł zrozumieć i znieść bólu dorosłych, co doprowadziło do stworzenia jej własnego świata, gdzie wszystkie te dzieci żyją i wspólnie przeżywają przygody. Tak oto stworzyła Chuckiego, któremu dała prawie identyczny wygląd jego ojca, a z racji, że troszkę na świecie pożył, to wygląda na starszego od reszty. Potem stworzyła Tomiego. Z racji, że został poroniony, to przedstawiła go jako łysego bobasa jeszcze w pieluszce. Podobnie jest z Philem i Lil, którzy z racji, że również nie mieli szansy pojawić się na świecie, wyglądają podobnie co Tommy. Jedyna różnica jest taka, że mają znacznie więcej włosów na głowie, ale pieluchę można zobaczyć u obu. Sama Angelika również przeżywa swoją własną, osobistą tragedię. Kojarzycie jej laleczkę? Tutaj są dwie opcje co do niej. Wyglądem ma ona przypominać prawdziwą matkę Andżeliki, która pewnego dnia zostawiła swoją rodzinę i została zastąpiona wiecznie zajętą macochą, a dziewczyna stworzyła lalkę na jej podobieństwo, aby przypominała Angelice o matce i mogła ją na zawsze zachować w rodzinie. Opcja druga zakłada, że Charlotte jednak jest jej prawdziwą matką, ale z racji, że jest wiecznie zajętą i w pewnym sensie szaloną osobą, to Angelice wydaje się, że ona tak naprawdę dla niej nie istnieje, gdyż rzadko ma z nią kontakt. Właśnie dlatego stworzyła lalkę, z którą rozmawia i traktuje jak prawdziwą matkę.
I tak się cała ta teoria przedstawia. Jak już wspomniałem, Angelika nie mogła znieść wszystkich tragedii, które działy się wokół niej, więc stworzyła swój własny świat jako jedyny ratunek od kompletnego postradania zmysłów. Swoją drogą zauważmy, że w serialu rodzice dzieci nigdy nie wiedzą o ich przygodach. No cóż, nie wiedzą o nich, ponieważ ich dzieci tak naprawdę nie istnieją. Mogłoby się wydawać, że wszystko już jest wyjaśnione, ale pozostaje jeszcze jedna kwestia. Skoro Angelika stworzyła swój własny świat jako ratunek dla siebie i co więcej umieściła w nim dzieci, dając im tym samym życie, to czemu jest do nich wrogo nastawiona w serialu? To też da się wyjaśnić. Okazuje się, że Angelika nie tylko jest jedynym dzieckiem, które żyje w kreskówce, ale jest też ona postacią realną z naszego świata. Jako dziecko Angelika dręczyła w szkole niejakiego Paula Germaina, osobę, która dała pomysł na stworzenie pełzaków. Dziewczyna znęcała się na nim do takiego stopnia, że Paul nigdy o niej nie zapomniał i kiedy kreskówka potrzebowała postaci, która będzie siać chaos, wprowadził ją do niej jako antagonistkę. Niektórym osobom, które pracowały przy kreskówce, nie podobał się charakter Angeliki. Uważali oni, że jest ona zbyt wulgarna i niebezpieczna jak na swój wiek. Paul jednak był zdania, że chce ją przedstawić jak najrealistyczniej, aby pokazać dzieciakom, co znaczy prawdziwe znęcanie się i skąd tak naprawdę się ono bierze, czyli w przypadku Angeliki z zaniedbania, o czym mówiłem wcześniej. I to wszystko na dzisiaj. Napiszcie w komentarzu o wrażeniach, odpowiednio ocencie materiał, subskrybujcie po więcej i sprawdźcie przydatne linki w opisie. Dzisiejszy polecany kanał to Wodogrzmoty Małe. Jest to kanał, gdzie autor bierze pod lupę popularną kreskówkę Wodogrzmoty Małe i tworzy o niej przeróżne teorie i spekulacje. Mówiąc krócej, to tak jakbym ja robił filmy tylko o wodogrzmotach. Okej, ode mnie to tyle, tak więc dzięki za oglądanie i na razie.